Nostalgika, czyli kochamy PRL i lata 90. Dzisiaj będzie nieco inaczej. W dzisiejszym programie będziemy opowiadać o gazetach, które były przez ileś tam lat produkowane, o tych mikrokomputerach. Zaczynamy od pierwszej, to jest gazeta z NRD lub RFN, Atari Magazine. Proszę zobaczyć, Atari Magazine to jest pierwszy numer, tak jak dobrze pamiętam, to jest styczeń, luty 87. Żeby pokazać, jak to tak doskonale wygląda. Proszę zobaczyć. O, tak. Taka niezłączne, że są takie reklamy, na przykład Komputer Kontakt. Oczywiście to są wyniki testów. Proszę zobaczyć, tam nie ma żadnych list przebojów. Nawet są katalogi o książkach fachowych. Takie wydawnictwa fachowe, proszę zobaczyć. Też możemy też pisać takie programy na komputer. No. Tak jak widzicie na tym materiale. To jest właśnie koniec tej gazety. To jest ostatnia strona. Tu jest spis treści. I całe tu mnóstwo co produkowali. Tak, proszę Państwa, tak wygląda gazeta. O Jezus. Atari Magazine. Jedziemy dalej. No, jesteśmy na miejscu. Kolejny dla Państwa to będzie kolejny odcinek niedługo. Atari Explorer. Explorer. Proszę zobaczyć, to jest pierwszy numer, rocznik 85, kosztował 3 dolary. Proszę zobaczyć, to jest okładka pierwszego numeru. Takie samo jak w Wojtku. No. Tak, proszę zobaczyć, jest i prenumerata. Nie tak jak na końcówce to jest. Też są obrazy, proszę zobaczyć.
Gdyby ktoś kiedyś mógł mieć szansę, proszę tak, widzicie Państwo, jak będzie potem. Ale możecie przekonać, że też można pisać programy. Aha. Że jak ktoś niedługo będzie pisał swoje programy i zadziała, to możecie mieć dzisiaj szczęście. Proszę zobaczyć tutaj. Tak, tutaj. O, tutaj. To jest nasz Polak. Nasz Polak Jacek Trzmiel. Oczywiście sam Tramiel. Leonard Tramiel. To jest nasz Polak. Nasz kochany Polak. Proszę zobaczyć. Oczywiście ktoś lubi takie komputery. Są też reklamy, opisy mnóstwa komputerów. To jest 130. Tak jak trochę wygląda jak przy tym Windowsie starym. O, tak. Proszę popatrzeć. No. Dobrze wiecie, że to jest gazeta. Żeby ktoś z Państwa nie czytał takich gazet, to lepiej to jest dla tych, którzy znają angielski. To nie jest tak jak Bajtek, tam są dziurkacze. Ktoś miał Bajtek, to moglibyśmy na przykład wsadzić do kartonu i wszystkie numery. No. Tak właśnie wygląda. Proszę zobaczyć, gdyby ktoś miał tą grę. To się grali Quest Rom. To by chciałby mieć tą grę. To jest po prostu gra. No, tak jak Atari Explorer. Lecimy dalej. Przeniosłem dalej i oto kolejna gazeta L'Atari. Gazeta prosto z Francji. To jest pierwszy numer, ukazał się w grudniu 83. Jak ktoś z Państwa nie wiedział.
Nie wiem, ile to kosztowało. Czy to jest tak? To jest całe w języku francuskim, ale można były wygrać kasety VHS, płyty kompaktowe, rowerów takie. Na przykład kaseta VHS z koncertu Simon and Garfunkel. Proszę zobaczyć. Takie świetne materiały. Jak chcecie więcej takich, to możecie nabyć. O, proszę zobaczyć, to tak szybko pokazuję, co? O! To jest właśnie stary logotyp Warner Home Video, tak? A to jest stary logotyp United Artists. No to co? Jedziemy dalej. Tak, jedziemy dalej. Kolejny to jest gazeta pod tytułem Computes Atari XT. To jest gazeta tylko i wyłącznie dla właścicieli komputerów Atari XT. Proszę zobaczyć. Proszę tak zobaczyć, tak, to nie jest taki nasz Wojtek, takie same na. Czy ci komputery takie jak nasze. Nasze komputery kiedyś były, drodzy widzowie, to taka nostalgika mała, że w kolejnych odcinkach pokażemy nowe gazety. Nikt z Państwa tego nie oglądał. Możemy też pisać programy na komputery. To takie osad. Tak, proszę zobaczyć, takie komputery kosztowały z ponad 700 dolców. Ale w Peweksie było dużo taniej. Dużo taniej. Nie, nie dużo taniej.
To takie amerykańskie komputery. Tak. Proszę zobaczyć. Gdyby ktoś kiedyś miał takie komputery, możemy być właścicielami takich programów. Będziesz robił programy. Jeżeli nikt z Państwa tego nie chce, też było za pomocą ABC, tej takiej telewizji. Prosto. Tak właśnie przedstawia, ale jak chcecie takie komputerowe z Atari ST, to właśnie tu trzeba wybrać. Dobra, jedziemy dalej. A zatem ostatni w dzisiejszym odcinku to gazeta z Chile. Mundo Atari. Kosztowało 300 chilijskich dolców. To jest tak z Chile. To jest jeden z pierwszych numerów. Numer 0, tak? Jak pamiętacie takie mikrokomputery. I tu to jest prawdopodobnie w języku hiszpańskim. Ja nie znam hiszpańskiego, ale kto by chciał takie komputery z ST, XL, XT, no. Tak. Mamy u mnie godzinę 21:31, wieczór. I po prostu szukam Państwu, pokażę Wam, co chcecie, co będziecie czytać, jak będziecie mieli e-booki. No. I tak. Tak właśnie wygląda. Tak. Co lubicie? Albo te z zagranicy, albo z Ameryki. W kolejnych odcinkach nowe gazety i nowi bohaterowie. Zobaczycie to już wkrótce. Do widzenia. W drugiej części. Aha, 15 łapek, kolejny odcinek.